Cześć wszystkim, z tej strony Aurora i dzisiaj chciałam Wam pokazać coś, co udało mi się zrobić, jeżeli chodzi o karty na 20-lecie. Właściwie nie sądziłam, że dzisiaj będę nagrywać, bo jakoś ostatnio się w Howrse nic ciekawego nie działo, ale dzisiaj był ten dzień, gdzie miałam dodatkową kartę i zresztą już posłałam konia i na zawody, i na wycieczkę, żeby zdobyć te jeszcze dodatkowe karty z tych dodatkowych celi. I udało mi się zdobyć diamentową kartę. I tak jak już tu widzicie, <laughs> udało się zdobyć jednego boskiego konia, z czego jestem bardzo zadowolona. Już Wam pokazuję. Ogólnie tak. Tutaj, tak jak już widzicie, udało mi się uzupełnić kilka kolekcji. Między innymi pierwszą to była ta kolekcja, która daje mi jabłko vintage. Kolejna jest dająca tutaj tego towarzysza. Tutaj już wcześniej, też kilka dni temu udało mi się skompletować te utracone przedmioty i dają one mi koronę Tychę, już ją w sumie wykorzystałam i tak naprawdę nie dostałam z niej nic ciekawego. Nawet nagrałam otwieranie tej korony, ale stwierdziłam, że nie ma co, bo dosłownie nie dostałam tam żadnych jakichś wartościowych przedmiotów. Tutaj z koni specjalnych brakuje mi jeszcze jednej karty złotej, ale wydaje mi się, że możemy dzisiaj spróbować sobie wymienić, bo mam jakąś powtórkę, chyba mam powtórkę tej rzepy. Także wymienimy sobie może ją na tą złotą kartę i też odblokujemy już te fragmenty konia. I udało mi się uzyskać dzisiaj ostatnią diamentową kartę, dokładnie ten Grand Prix. Byłam bardzo zdziwiona, ponieważ ostatnio średnio mi szło zdobywanie tych diamentowych kart, a dzisiaj udało się dostać ostatnią i udało nam się zdobyć oto tą piękną klacz Falabellę. Zaraz ją sobie zobaczymy, bo w sumie jeszcze nawet do niej nie wchodziłam. O, jest tutaj. A nie, wchodziłam, bo ją zarejestrowałam w ośrodku jeździeckim. To nie, to zarejestrowałam ją i właściwie tylko wyszłam. Ale no jest przepiękna. Myślę, że od razu sobie damy jej jakieś tło, jakieś w chmurkach, że sobie leci przez te chmurki. No jest po prostu śliczna. Bardzo jestem z niej zadowolona. Ona ma już 5 lat. Ma kamień filozoficzny i krew meduzy, czyli jest Pegazem. Właściwie żadnych innych ciekawych tutaj rzeczy nie ma, ale widzę, że można ją rozmnożyć. To tego się nie spodziewałam. Jakie ona ma właściwie geny? Ojejku, 13. I właściwie żadnych gwiazdek. Nie wiem, czy każda taka klacz ma dokładnie 13 potencjału genetycznego. Ale możemy sobie spróbować w sumie ją później rozmnożyć, bo ona właściwie... No jest to rasa boski. To jest ogier!
Czemu ja myślałam, że to jest klacz? <laughs> Nie wiem, czy to jest losowe w przypadku tych koni, czy zawsze to jest ogier, ale teraz to bardzo się zdziwiłam. Możemy dodać mu przyrostek od razu. Wyślemy go na trening później, ale to... Aha! Czyli to można zarezerwować tylko dla mnie pokrycie i nie można tak po prostu sprzedawać tutaj tych pokryć. A z innymi boskimi końmi też tak było? Zaraz zobaczymy sobie. Achilles też przecież jest ogierem. I nie, on nie może się rozmnażać. Ciekawe. Czyli właściwie tego jakby można wykorzystywać do rozmnażania tylko dla moich klaczy. Jest tylko jedno pokrycie. Aha. To trzeba to będzie bardzo mocno przemyśleć właściwie, jakiego konia chcemy z nim rozmnożyć. No nic, będę musiała się tutaj zagłębić w ten temat. Na razie możemy go wysłać na trening. W sumie możemy od razu takie jeździectwo klasyczne. I wyślemy go na trening, wytrzymałość, prędkość. Nakarmimy go. Ale się zdziwiłam, że to jest facet. Nie spodziewałam się tego zupełnie. I jeszcze na ujeżdżanie go wyślemy. I położymy spać. I teraz tak, wróćmy sobie do kart, bo trochę mnie kusi wymienienie tej złotej karty. To właściwie możemy sobie odebrać, tą skrzydlatą laskę Hermesa. Od razu sobie aktywuj. O, wymieniliśmy sobie. Tutaj mamy tak, 50 razy fragment konia fajerwerki możemy wymienić albo rzepę. Myślę, że możemy spróbować wymienić rzepę. Stać nas na to i mamy... O, a to nie jest to. A, to jest to. No dobrze. Złote runo, aktywuj. Czyli jeszcze nas czeka polowanie tutaj na tą złotą kartę. Myślałam, że uda nam się już zdobyć tego konia tutaj na 20-lecie. No ale nic. Mamy przynajmniej wszystkie już inne złote, także już kolejna wymiana, no chyba, że nam się trafi, ale kolejna wymiana innej powtórkowej złotej karty to już będzie na pewno ta. A złote runo właściwie możemy sobie wykorzystać, chociaż może powymieniajmy sobie też inne tutaj te rzeczy. Myślę, że takie rzeczy jak o, klasyczna uzda możemy sobie wymienić. No to też możemy sobie wymienić. Te punkty w rankingu ogólnym też możemy sobie wymienić.
No i myślę, że na razie... A no i ten fragment... No właściwie możemy to zostawić, jeżeli nie uda nam się zdobyć żadnej innej złotej karty do końca eventu. Event trwa jeszcze chyba... Nie, no event trwa jeszcze 5 dni, także myślę, że nam się uda zdobyć jeszcze jakąś złotą kartę. No ale jeżeli się nie uda, no to możemy przytrzymać jeszcze tą kartę i poczekać, a ewentualnie ją wymienimy. Chodźmy sobie teraz na czarny rynek i mamy jedno złote runo. Także sobie użyjemy, zobaczymy, może coś ciekawego dostaniemy w zdrapce. I no lipa. Czaprak do jazdy westernowej, 2 razy mieszanka i jeden z przedmiotów możemy sobie wybrać. Z tego co kojarzę, to Lira Apolla była do zmiany imienia. Tak? Chyba tak, aż się upewnię, żeby tutaj nie zrobić czegoś głupiego. Ale tak, Lira Apolla, to myślę, że sobie ją weźmiemy. Twoje wygrane, no mamy tutaj, nie będziemy kupować kolejnego złotego runa. I z takich nowości, jeżeli chodzi o moje konie, to jak już tu jesteśmy, to od razu Wam pokażę, ponieważ Luna urodziła nie tak dawno i stwierdziłam, że wykorzystam moje tutaj, moją krew meduzy, tak, aby stworzyć mojego pierwszego Pegaza. Także jestem z niej bardzo zadowolona, bardzo podoba mi się w ogóle skórka, jaką wybrałam dla niej. I no tak jak już mówiłam, jest to córka Luny. Tutaj możemy sobie zobaczyć drzewo genealogiczne. Także myślę, że będę ją dalej rozmnażać i może już będziemy sprzedawać te źrebaki, zobaczymy. Na razie jak już tutaj jesteśmy, możemy sobie ją wysłać na trening od razu. Nakarmimy, oporządzimy, marchewka, mieszanka i jeszcze wyślemy ją na ujeżdżanie. Nakarmimy ją jeszcze raz i położymy spać. Także to jest jeden z nowych koni. I kolejnym nowym koniem jest, tutaj są, kupiłam sobie w końcu wymarzone konie fiordzkie. I właściwie to kupiłam, zaraz Wam pokażę, kupiłam ich mamę, czyli Zarę. I teraz ogólnie już ją sprzedałam, ale jak ją miałam, no to porozmnażałam ją kilka razy właściwie. <laughs> Właściwie to trochę ma tego potomstwa i wszystko było tutaj rozmnożone przeze mnie. I najpierw urodziła właśnie 4 chłopaków i Bardzo długo czekałam, żeby w końcu jakąś klacz urodziła. No i pierwszą jej córką była Walkirie. Walkirię sobie zostawiłam. I zostawiłam jeszcze jej jednego syna, Aurosa. Na razie jeszcze go nie postarzałam, bo właściwie one były w tym samym wieku. Postarzałam tylko Walkirię, ponieważ strasznie chciałam użyć tej skórki i uważam, że jest po prostu przepiękna, bardzo ładnie do niej pasuje. No, także to były wszystkie moje nowe konie. No bardzo jestem zadowolona z tego <laughs> boskiego konia. Myślę, że możemy mu sobie dać zaraz jakieś otoczenie. Nie no, to jest niesamowite, że to jest ogier. Zupełnie bym się tego nie spodziewała. No bardzo wygląda na klacz. No ale nic. A, no i może jeszcze wejdziemy sobie na czarny rynek i wymienimy sobie naszą tą laskę Hermesa. Tylko że zastanawiam się jakby w co tutaj pójść, bo na pewno potrzebuję kamieni filozoficznych. Zdecydowanie nie chcę, żeby moje konie umierały, szczególnie, że tutaj już tyle w nie wkładam. Ile kosztuje kamień? 300 kuponów kosztuje. A jakbym chciała kupić coś do dostosowania, to tutaj chyba się najbardziej ten zestaw harmonii opłaca, ale on raptem 190 kuponów kosztuje. To nie, myślę, że kamień filozoficzny jest dużo bardziej opłacalny w tym wypadku. Także myślę, że użyjemy sobie tutaj laski Hermesa. Ojejku. No i na Lunie, i na Selin, i na Walkirię chciałam tego użyć. Ale myślę, że może zaczniemy od Walkirii? No czemu nie? Dobrze, i tak chciałam jej dać, i tak chciałam jej dać, także ma teraz kamień filozoficzny, a i ona ma też muśnięcie Filotes, także mogę ją głaskać dwa razy, co też jest całkiem przydatne. A jak wrócimy się do koni, to możemy się zająć w sumie naszym nowym ogierem. Także dajmy mu może nowe otoczenie. Chciałabym go umieścić właśnie w jakimś, jakby leciał gdzieś wysoko w chmurach, coś takiego. Nie wiem, czy takie znajdziemy. Najwyżej tutaj przyspieszę proces poszukiwania odpowiedniego tła, ponieważ tych różnych backgroundów jest po prostu od cholery jeszcze więcej. Także chyba tak, chyba przyspieszę ten proces i widzimy się już w momencie, gdy wybiorę <laughs> odpowiednie dla niego tło.
No dobrze, wybrałam kilka nowych, tutaj sobie dodałam do ulubionych kilka nowych backgroundów i właściwie najbardziej rzuciły mi się w oczy dwa dla tego konia. Ten wygląda bardzo ładnie, właśnie o czymś takim myślałam, że jakby leci wśród chmur i ma taki klimat trochę baśniowy, ale wpadło mi też w oko coś takiego i no nie powiem, uważam, że no bardzo fajnie pasuje ta jego złota grzywa, złote skrzydła i ogon do tutaj tego zaćmienia słońca. I teraz zaczęłam się trochę zastanawiać, czy właśnie iść w taki klimat baśniowy, czy może jednak pójść w taką elegancję z tym złotem. I może faktycznie pójdziemy w coś takiego, jakby to nie jest zupełnie moja wizja z początku, ale naprawdę ten nasz ogier <laughs> już no ślicznie się prezentuje na tym tle. I może faktycznie to weźmiemy, no nic. Ojejku, no ślicznie wygląda. Dobra, jestem bardzo zadowolona. Napiszcie mi, co myślicie, ale uważam, że wybór chyba był odpowiedni. Także jestem bardzo zadowolona z naszego nowego boskiego konia i nie powiem, że ale już się nie mogę doczekać naszego tutaj boskiego konia na 20-lecie. Jestem nim bardzo podekscytowana. Na pewno nagram, jak uda mi się zdobyć tą ostatnią złotą kartę. I aktualnie moje plany na Howrse są takie, że dalej będę tutaj rozmnażać naszą linię klaczy fryzyjskich i spróbuję właśnie zapoczątkować nową linię koni fiordzkich, tutaj z Walkirię na czele, jako tutaj główną klaczą. Ona ma bardzo dobre geny, bardzo długo się o to starałam. Także ma 21 220, to jest z tego, co widziałam, dla koni fiordzkich naprawdę rzadkość i bardzo dużo ma tych gwiazdek. Także jestem z niej bardzo zadowolona. I też się zastanawiam, czy tutaj z jej brata, jak już podrośnie, Aurosa, nie zrobić Pegaza.
Ponieważ gdy zerkałam na drzewo genealogiczne i na partnerów Zary, może Wam pokażę, już nie pamiętam, który to był ogierek, który miał tatę właśnie z taką skórką. O, jest. Zobaczcie. Bardzo mi się podoba ta skórka Pegaza konia fiordzkiego. I wydaje mi się, że sama bym chciała ją posiadać i też właśnie ją wrzucić na jakieś tło takie w przestworzach. No, wygląda po prostu przepięknie, dlatego myślę właśnie, żeby kolejnego Pegaza zrobić z konia fiordzkiego. No ale zobaczymy. Aktualnie mamy już 3 Pegazy w naszej kolekcji. W tym jednego mojego, takiego, że tak powiem, stworzonego przeze mnie, także jestem bardzo zadowolona. Muszę też się dowiedzieć, jak wygląda dziedziczenie genów Pegaza, ponieważ to akurat nie mam zielonego pojęcia, jak działa. Także prawdopodobnie będę musiała trochę poczytać na ten temat. A to, co jeszcze chciałam zobaczyć, to możemy sobie zobaczyć, gdzie nasz nowy boski koń właściwie wpisuje się, jeżeli chodzi o kolekcję, bo nawet nie wiem, z jakiej kolekcji on pochodzi. Ach, tu są konie Falabella. Ojejku, i one wszystkie wyglądają tak samo jakby. A do tego to się nie spodziewałam, czyli wszystkie jakby mają pod tą samą bazę i albo to są jednorożce, albo Pegazy. Ale trochę, szczerze mówiąc, nie wygląda to najlepiej przez to, że jakby wszystkie mają tą samą bazę. Chociaż no rozumiem, że jakby można kompletować potem tą kolekcję tych koni. I chyba wydaje mi się, że jeżeli chodzi o Pegazy, to mamy jednego z ładniejszych. Jakoś niezbyt uważam, że dobrze wyglądają, nie wiem, ten czerwony albo zielony. Niebieski i różowy jeszcze okej, ale wydaje mi się, że ten złoty, który dostaliśmy, prezentuje się chyba jako jeden z najładniejszych, tak mi się wydaje. A, i one tutaj jakby każdy ma imię oznaczające mały, tylko w innym języku. Jest też tutaj polski. O, polski jest ten zresztą ten zielony, który niezbyt mi się podoba. To on jest jakby polskim. Ajajaj. No nic. Może kiedyś uda nam się uzupełnić tą kolekcję. Na razie mamy jednego. Zobaczymy, co będzie dalej. Ale i tak bardzo się cieszę, że udało nam się tutaj tego Pegaza zdobyć. Z takich ciekawostek, tak jak już wcześniej rozmawialiśmy, widziałam, że jest nowa oferta tutaj na konia boskiego, albo chyba nawet dwa, bo tutaj jest jeszcze jakaś hybryda.
Ale szczerze mówiąc, nie spodziewałam się, że w grze przeglądarkowej będą aż takie dzikie ceny, ponieważ 160 zł za pakiet tutaj to jest jakaś przerażająca cena jak dla mnie. I no, wydaje mi się trochę szaleństwem tutaj kupowanie takich rzeczy po takich cenach, no ale jak rozumiem, jak skoro dają takie ceny, no to pewnie ktoś to musi kupować. Jak dla mnie dużo bardziej ekscytującą rzeczą jest zdobywanie tych koni na różne sposoby, tak jak teraz robimy to w kartach, niż po prostu płacenie jakiejś dzikiej, wysokiej ceny za to. No ale przynajmniej plusem z tego, co widzę, jest to, że jednak ten koń na 20 lat jest tylko do zdobycia i nie da się go kupić. Co jest całkiem fajnym zabiegiem, no bo nie byłoby to zbytnio sympatyczne, gdyby dali go do kupienia po prostu za złotówki. Także cały proces zdobywania go jest naprawdę bardzo fajny i bardzo mi się podobają te karty. Także myślę, że poszło nam naprawdę bardzo dobrze. Znaczy poszło nam, no jeszcze nie skończyłam, ale już jestem bardzo podekscytowana tym, że właściwie tylko jednej tej karty nam brakuje do całej kolekcji. No i zobaczymy, może jeszcze nam się trafią tutaj 3 brakujące karty z tych brązowych i srebrnych, no ale to są jakieś tam przedmioty, myślę, że aż tak bardzo to nie jest nam wszystko potrzebne. Ale zobaczymy, czy uda nam się w ogóle to odblokować. Możliwe, że jutro, jeżeli nie dostanę żadnej z tych brązowych, nowych, to może jakąś brązową kartę wymienię, ponieważ trochę też mi się tu ich nazbierało. Kaloszki właściwie mogę sobie aktywować, może takie rzeczy to mogą się przydać. No, także tak wygląda ten odcinek. Chciałam Wam najbardziej właśnie pokazać tego konia Falabella Petit i no bardzo jestem zadowolona z niego. Mam nadzieję, że podoba Wam się tło, które mu wybrałam. I jeszcze raz dajcie znać w komentarzu, co myślicie i widzimy się w kolejnym odcinku. Pa, pa!
Elo.
Elo!